Czy wiesz, dlaczego nie wiesz, kto jest prezydentem Szwajcarii? Część pierwsza. Od wydawcy. Gdy pod koniec 1989 roku wylądowałem w Szwajcarii, zaskoczyło mnie kilka spraw. Jedną z nich było to, że nasza wioska była zawsze odśnieżona, z zalegającym śniegiem nie było tam nigdy żadnego problemu. Jak wy to robicie? Zapytałem mojego gospodarza, bo u nas w Warszawie zawsze jest z tym problem. Śnieg, jeśli w ogóle jest sprzątany, to zwykle z bardzo dużym opóźnieniem. To my sami decydujemy, kto ma odśnieżać. Co roku ci, co chcą, składają oferty, z reguły są to okoliczni chłopi. My potem analizujemy te oferty i wybieramy tych, którzy są tani i nigdy nas nie zawiedli, padła odpowiedź. Sami, a nie rząd, pomyślałem. W pierwszych dniach mojego pobytu pokazano mi jedno z najważniejszych muzeów w pobliskim mieście, muzeum jakiegoś przedsiębiorcy. Czy już naprawdę nie mają się czym chwalić, tylko jakimś przebrzydłym kapitalistą sprzed 100 lat, pomyślałem sobie wówczas. Innym razem ja, zwykły robotnik, zostałem zaproszony na kolację do Hansa, właściciela 4 fabryk wyrobów z diamentów. Dom, w którym mieszkał, w zasadzie niewiele się różnił od domu mojego pryncypała, właściciela 30-osobowej fabryki mechaniki precyzyjnej i od domu mojego kumpla z pracy Fritza, wykwalifikowanego robotnika. Byłem zafascynowany tym, jak ten mały kraj jest zorganizowany i jak funkcjonuje. Tu żyło się o wiele łatwiej niż w stojącej na krawędzi bankructwa Polsce Ludowej. W pewnym momencie złapałem się jednak na tym, że nawet nie wiem, kto jest prezydentem tego kraju. Gdy zapytałem o to mojego gospodarza, ten uśmiechnął się i odparł: wiesz, my tak w zasadzie takiego prezydenta jak w innych krajach to nie mamy. Podczas kolejnej kolacji, tym razem u nauczyciela, obejrzałem satyryczny rysunek Pan Bóg w obłokach, w dole kula ziemska, a z niej wołania: Boże, głód, Boże, uratuj od wojny, Boże, pomóż, bo nas zalało, a z małego kraju oznaczonego szwajcarską flagą wołano: Boże, czy nie mógłbyś podwyższyć ograniczenia prędkości do 130 km na godzinę? Było mi wstyd, że pochodzę z biednego kraju, bo wcale nie byłem ani mądrzejszy, ani głupszy od spotykanych przeze mnie Szwajcarów. Postanowiłem wówczas podzielić się z moimi rodakami wiedzą o tym, jak można zorganizować sprawnie działający kraj. I w końcu udało się. Pani Joanna napisała dokładnie to, o czym sam chciałbym napisać. Jan Kubań. Pierwszy wstęp. Wyobraźcie sobie, że od dzisiaj będziecie otrzymywali od państwa 2500 zł miesięcznie. Wasze konto będzie zasilane tą kwotą bez względu na to, czy szukacie pracy, czy już ją macie i bez względu na to, czy jesteście biedni, czy bogaci. Być może na początku się ucieszycie, planując egzotyczne wakacje i kupno nowego laptopa. Jednak pewnie po jakimś czasie zaczniecie się zastanawiać, skąd państwo weźmie pieniądze na obdzielenie wszystkich obywateli i jak to wpłynie na chęć do pracy zarówno bezrobotnych, jak i tych, którzy już pracują. Ile osób podejdzie jednak do takiego projektu bezrefleksyjnie?
Dają, więc biorę, dzisiaj hulamy, jutro będziemy się zastanawiać, bo mnie się należy. Czy zdając sobie sprawę z potencjalnych konsekwencji takiej decyzji, nie balibyście się poddać takiego wniosku pod głosowanie wszystkich obywateli? Pewnie tak. Czy wiecie, że ta hipotetyczna sytuacja wydarzyła się naprawdę? 5 czerwca 2016 roku Szwajcaria zapytała swoich obywateli, czy nie chcieliby dostawać od tak sobie co miesiąc po 2500 franków. Szwajcarzy odpowiedzieli donośnym głosem: nie, dziękujemy. Aż 77% uprawnionych do głosowania odrzuciło ten wniosek. Spójrzmy na jeszcze bardziej radykalny przykład. W marcu 2012 roku w Szwajcarii odbyło się referendum o przedłużeniu płatnego urlopu do 6 tygodni. Społeczność międzynarodowa jeszcze przed ogłoszeniem wyników ogłosiła ten wniosek największym strzałem samobójczym, jaki Szwajcaria mogła sobie wymierzyć. Płatne wakacje dłuższe o 2 tygodnie to w końcu bardzo kusząca perspektywa, a konsekwencje tego populistycznego pomysłu, pozornie, uderzają tylko i wyłącznie w pracodawców. Łatwiej jest sięgnąć do kieszeni szefa, szczególnie nielubianego, niż państwa. I tak też pomyślało 95% Francuzów, którzy w sondażu przeprowadzonym kilka dni przed szwajcarskim referendum stwierdzili, że na pewno poparliby taki wniosek. Szwajcaria jednak ponownie zaskoczyła społeczność międzynarodową. Ponad 67% jej obywateli opowiedziało się przeciwko dłuższym wakacjom. Prasa na całym świecie piała z zachwytu, co jest takiego wyjątkowego w Szwajcarach, że nie dają się uwodzić politykom. No właśnie. Co jest szczególnego w tym narodzie, co powstrzymuje go przed pójściem na łatwiznę? Szwajcarzy rządzą się sami w pełnym tych słów znaczeniu. Podejmują samodzielnie decyzje nie tylko odnośnie kierunku, w jakim ma podążać polityka państwa, ale również bardzo konkretne decyzje ekonomiczne, na przykład dotyczące wysokości podatków czy ograniczenia imigracji. I co ciekawe, zwykli obywatele, pielęgniarki, elektrycy i sklepowe, bardzo rzadko dają się nabrać na piękne, ale nierealne slogany. Szwajcarzy rządzą się mądrze. Pewnie pierwsza rzecz, która przyjdzie wam do głowy, jest taka, że Szwajcarzy są bardziej inteligentni od Polaków. Przed oczami wyobraźni staną wam bankierzy, pracownicy organizacji międzynarodowych i korporacji z Zurychu lub Lozanny. Nie jest to jednak prawdą. Szwajcarzy mają dość podobną strukturę społeczną jak my. Jest jednak między nami zasadnicza różnica. Szwajcarzy są odpowiedzialni za siebie i za swoje otoczenie. Z wielką nieufnością odnoszą się do chwytliwych haseł i łatwych rozwiązań. Rozumieją, że źródłem bogactwa powinna być praca, a nie manipulacje finansowe, sprzyjające warunki lub nieuczciwość. Szwajcarzy lubią mówić, że są bogaci, ponieważ pracują o wiele więcej niż inni, tłumaczy politolog George Casasus, profesor na Uniwersytecie we Fryburgu. Skąd się wzięła taka wyjątkowa postawa, bo na pewno wszyscy się ze mną zgodzą, że to podejście można nazwać wyjątkowym.
Otóż Szwajcarzy są traktowani od lat przez swoje władze jako dorośli, zdolni do podejmowania odpowiedzialnych decyzji obywatele. Sięgnijmy do prostej analogii. Mamy dwoje dzieci niejadków. Dzieci marudzą i nie chcą jeść. Pierwszego chłopczyka karmimy na siłę. Dziecko płacze, ale my się nie poddajemy, ponieważ wierzymy, że robimy to dla jego dobra. Po godzinie walki ogłaszamy kapitulację, pocieszając się, że na pewno podczas tej walki dziecko zdołało coś przełknąć. Czyli warto było. Wobec drugiego niejadka stosujemy inną metodę. Proponujemy wiele smacznych rzeczy, ale gdy nasz kilkulatek odmawia, zamykamy lodówkę i zapowiadamy stanowczo, że pora na następny posiłek będzie dopiero za kilka godzin. Już za godzinę chłopczyk prosi o słodycze. My jednak jesteśmy konsekwentni i trzymamy się planu bez względu na to, jak bardzo byśmy chcieli złamać swoje postanowienie. Rezultaty takiego drastycznego doświadczenia zobaczymy szybko. Pierwszy chłopiec w czasie kolacji będzie zachowywał się tak samo jak w czasie obiadu. W końcu trudno jest zmienić pewne przyzwyczajenia żywieniowe. Drugi zje kolację ze smakiem. Być może nie nauczy się od razu, że je się w trakcie posiłków, ale po kilkakrotnym powtórzeniu takiego doświadczenia przyzwyczai się do tego. Użyłam tej sugestywnej historii, żeby w prosty sposób wytłumaczyć pewną tendencję. Obywatele są jak ci kilkulatkowie. A przynajmniej właśnie tak są traktowani przez władze większości państw. Trzeba ich kontrolować, trzeba dla ich własnego dobra zmuszać do płacenia podatków i innych należności i trzeba stanowić za nich prawo. Obywatele są traktowani jak dzieci, więc jak dzieci się zachowują. W wyniku tego myślą, że władza to oni, złodzieje, mafia, którzy postępują zgodnie ze swoim interesem na szkodę zwykłych, bezsilnych obywateli. Akceptują to, bo taka jest, według nich, kolej rzeczy. Uznają, że prawo to narzędzie opresji, więc się przeciwko niemu w dziecięcy sposób buntują. Ponieważ w zasadzie nie mają na nic wpływu, więc państwo i władza są dla nich wrogiem. Szwajcaria swoich obywateli traktuje jak dorosłych ludzi, którzy konsekwencje swoich błędnych decyzji odczują na własnej skórze. Decydujcie, ale pamiętajcie, że to wy zapłacicie za każdy bubel. Decydujcie i za stan państwa wińcie tylko i wyłącznie siebie. I Szwajcarzy decydują. To oni sami są najwyższą władzą w państwie. Są odpowiedzialni za jego kształt w każdym najmniejszym punkcie. I dlatego wiedzą, że państwo i prawo są prawdziwie ich. Politycy szwajcarscy są tylko i wyłącznie urzędnikami wprowadzającymi w życie decyzje podjęte przez obywateli. W 2014 roku świat obiegła wymowna fotografia. Ówczesny prezydent Szwajcarii Didier Burkhalter stał na peronie na stacji kolejowej. Nie, to nie jest tak, jak myślicie. Nie towarzyszyła mu ochrona i tłum dziennikarzy podczas ceremonii otwarcia nowej trasy kolejowej czy dworca. Zdjęcie zostało wykonane telefonem komórkowym z ukrycia.
Prezydent czekał na pociąg. Podróżni dookoła niego zajmowali się swoimi sprawami i nikt go nie niepokoił. Bergholter spokojnie pisał coś na swoim telefonie. To wcale nie znaczy, że Szwajcarzy nie interesują się polityką. Obywatel, który nie wie, kto jest prezydentem jego państwa, może brać aktywny udział w życiu politycznym swojego kraju, partycypując w każdym referendum na szczeblu gminnym, kantonalnym i krajowym. Szwajcarzy traktują swojego prezydenta, nie przymierzając tak, jak studenci rektora swojej uczelni. Owszem, większość zna jego nazwisko, a niektórzy wiedzą, jak wygląda. Nie wzbudza jednak żadnych wyjątkowych emocji. Polityka w Szwajcarii bardziej przypomina zebranie zarządu wielkiego przedsiębiorstwa niż teatr gadających głów. Opowiadając historię zdjęcia prezydenta Szwajcarii na stacji kolejowej, całkiem przypadkowo dotknęłam kolejnej istotnej kwestii. Nie zastanawialiście się, dlaczego głowa jednego z najbogatszych państw świata nie podróżowała limuzyną czy helikopterem, tylko wybrała tak pospolity środek transportu. Niewątpliwie pociągi w Szwajcarii są niezawodne, punktualne i podróż nimi trwa często o wiele krócej niż podróż samochodem na tej samej trasie. Wiele osób powiedziałoby, że prezydentowi nie przystoi jeździć koleją. W końcu nadal w większości krajów luksusowy samochód stanowi symbol statusu społecznego. Jednak na pewno nie w Szwajcarii. Po pierwsze, Helweci słyną z dyskrecji. Chwalenie się majątkiem, ostentacyjne prezentowanie domu, samochodu albo metek ekskluzywnych marek jest uznawane za oznakę złego gustu. Po drugie, Szwajcarzy cenią bardziej funkcjonalność niż luksus. Prestiż jest dla nich mniej ważny niż kwestie praktyczne. Pociąg jedzie szybciej, więc pojadę pociągiem, pewnie tak pomyślał Bergholter przed swoim nieoczekiwanym występem na pierwszych stronach gazet. Przejdźmy do kolejnego fenomenu, szwajcarskiej neutralności. Szwajcaria nie prowadziła żadnej poważnej wojny od ponad 160 lat, a jednocześnie jest w ciągłej gotowości bojowej. Armia szwajcarska to siły zbrojne o charakterze milicyjnym. Na czym to polega? W stanie pokoju Szwajcaria utrzymuje tylko 4000 zawodowych żołnierzy i 100 tysięcy ochotników i rekrutów. W 2016 roku Szwajcaria znacznie zmniejszyła stan liczbowy wojska, jednocześnie zwiększając środki na armię. Jednak w razie mobilizacji w bardzo krótkim czasie może wystawić aż 1,5 miliona przeszkolonych z bronią mężczyzn. W Szwajcarii stosunek liczby żołnierzy w czasie pokoju do ich liczby po mobilizacji wynosi 1 do 15, podczas gdy w innych krajach europejskich jest to zaledwie 1 do 3. Stąd właśnie pochodzi powiedzenie, że Szwajcaria nie ma armii, Szwajcaria jest armią. Czy wiecie, że 8 milionów mieszkańców Szwajcarów posiada aż 3 miliony sztuk broni palnej? Łatwo można przeliczyć, że więcej niż 1/3 Szwajcarów trzyma w domu karabin lub tak zwany broń krótką. Jednak statystyki przestępstw ani samobójstw przy użyciu broni nie odbiegają od tych z krajów, gdzie dostęp do broni jest bardzo ograniczony.
Co ciekawsze, zdecydowana większość przestępstw z bronią w ręku dotyczy broni posiadanej nielegalnie mimo olbrzymiej ilości broni palnej. Zamachy w całej współczesnej historii Szwajcarii można by policzyć na palcach jednej dłoni. Najpoważniejszy miał miejsce w ZAG w 2001 roku, gdy chory psychicznie mężczyzna wtargnął do parlamentu kantonalnego i zastrzelił 14 osób, ranił 18, a następnie popełnił samobójstwo. Po każdym z dramatów odbywało się referendum o zaostrzeniu przepisów dotyczących posiadania broni palnej. Szwajcarzy jednak zdecydowaną ilością głosów odrzucali te wnioski. Prawo do posiadania broni to dla nich jedno z podstawowych praw. Już 12-letnie dzieci mogą uczyć się strzelać i należeć do kółek strzeleckich sponsorowanych przez państwo. Aktywność paramilitarna jest w Szwajcarii bardzo popularna. Dlaczego? Zapytacie. Dlaczego bogaty, stabilny kraj jest utrzymywany w ciągłej gotowości do obrony swojego terytorium? Szwajcarzy argumentują, że tylko silne, uzbrojone po zęby państwo może sobie pozwolić na spokojną konsumpcję owoców swojego dobrobytu. Już szwajcarskie dzieci uczą się w szkole, że Hitler nie zaatakował Szwajcarii, ponieważ w ten sposób uwikłałby się w długą, wyniszczającą wojnę w niesprzyjającym terenie i z dobrze przygotowanym do obrony przeciwnikiem. Jak pisał Stephen P. Halbrook w swojej książce Cel, Szwajcaria, był to jedyny kraj europejski, który ogłosił, że w razie inwazji każdą zapowiedź kapitulacji należy traktować jako nieprzyjacielską propagandę i że każdy żołnierz musi walczyć do ostatniego naboju, a potem na bagnety. Po przeczytaniu tych kilku akapitów zastanawiacie się na pewno, co jest kluczem do tych wszystkich z pozoru paradoksalnych szwajcarskich tajemnic. Na pewno zgodzicie się ze mną, że Szwajcaria jest fascynująca. Neutralna, ale uzbrojona. Bardzo bogata, ale dyskretna i pracowita. Rządzona przez zwykłych obywateli, którzy nierzadko podejmują bardzo odpowiedzialne decyzje, ale jednocześnie bardzo rzadko te decyzje są złe. Wiem, że wiele kwestii wytłumaczyłam już w tym wstępie mentalnością Szwajcarów. Nie wyjaśniłam jednak, jak ukształtował się ten ich charakter narodowy. Dlaczego są inni niż wszyscy? Co jest kluczem sukcesu ich państwa? Dlaczego Szwajcaria jest tak bogata mimo niekorzystnych warunków geograficznych i braku surowców naturalnych? Te kwestie omówię w kolejnych rozdziałach. Drudzy obywatele Szwajcarii najwyższą władzą państwa. Demokracja bezpośrednia. Gdy słyszycie hasło demokracja bezpośrednia, przed oczami staje wam zapewne antyczny rynek szczelnie wypełniony Ateńczykami w swoich białych togach, podnoszącymi rękę na znak poparcia wniosku. I od razu myślicie sobie, że ten system w praktyce jest niemożliwy do zrealizowania, przecież we współczesnym świecie nie da się zgromadzić obywateli w jednym miejscu w celu przedyskutowania ważnych decyzji. Racja, system czystej demokracji bezpośredniej praktycznie już nie istnieje, poza kilkoma miejscami w Szwajcarii, ale o tym później. Nie zginęła jednak ta szlachetna idea jak największego zaangażowania wszystkich obywateli w rządzenie krajem.
To właśnie Szwajcaria urzeczywistnia mit greckich państw miast w zakresie systemu rządzenia w jego najdoskonalszej postaci, praktyczną demokracją bezpośrednią. Jak już pisałam, to dzięki aktywnemu uczestnictwu w rządach Szwajcarzy są odpowiedzialni za swoje otoczenie i nieufni wobec populistycznych haseł i łatwych rozwiązań. Nasuwa się proste pytanie, jak sposób władania państwem może w tak znaczący sposób wpłynąć na charakter narodu? Żeby na nie odpowiedzieć, omówmy najpierw kilka podstawowych kwestii. Na czym polega demokracja bezpośrednia w wersji szwajcarskiej? Każdy wie, że Szwajcaria rządzi się w unikalny sposób, podejrzewam jednak, że mało kto wie, jak to wygląda w praktyce. Najważniejszym narzędziem demokracji bezpośredniej są referenda. W Szwajcarii na szczeblu ogólnokrajowym odbywają się one przeciętnie 3 do 4 razy w roku. Obywatele odpowiadają w nich na 2 do 5 pytań. Przegłosowywane wnioski mogą być bardzo konkretne, jak na przykład, czy jesteś za tym, żeby ograniczyć najwyższą pensję w firmie do dwunastokrotności najniższej pensji, ale mogą być bardzo ogólne, na przykład, czy jesteś za ograniczeniem imigracji. 2 tygodnie przed referendum każdy obywatel uprawniony do głosowania otrzymuje materiały do głosowania drogą korespondencyjną. W kopercie wyborczej znajdują się wszelkie materiały do głosowania wraz ze zwrotną kopertą i broszurą wyborczą. Co znajduje się w takiej broszurce? Przede wszystkim tekst proponowanej ustawy lub proponowanej zmiany konstytucji oraz szczegółowe argumenty wnioskodawców i przeciwników inicjatywy, stanowisko Rady Federalnej, a także opinie wszystkich partii politycznych. Zwięzła, bardzo prosta forma argumentacji sprawia, że nawet średnio inteligentny obywatel niezainteresowany polityką jest w stanie zorientować się w tematach referendum i podjąć decyzję w niezwykle krótkim czasie. Wywody zwolenników i przeciwników są rzeczowe i przejrzyste oraz poparte prognozami i statystykami dotyczącymi danego wniosku. Te krótkie, jednostronicowe teksty to majstersztyki public relations, a informatory wyborcze nie mają sobie równych na świecie. Głosować można drogą korespondencyjną bądź osobiście, a dokładne rezultaty referendum znane są już następnego dnia. Jednak o wielkości Szwajcarii decyduje nie tylko to, że każdy ma prawo do wyboru jednego z dwóch zaproponowanych mu rozwiązań. Kluczem jest to, że każdy obywatel może wnosić swoje propozycje ustaw lub zmian w konstytucji oraz opiniować ustawy uchwalane w parlamencie. Poniższy schemat ukazuje, w jaki sposób obywatele w realny sposób mogą brać udział w rządzeniu państwem. Jak wygląda to w praktyce? Co musi zrobić przeciętny Szwajcar Ritu Schmidt z Lucerni, żeby przeforsować swój pomysł zmiany prawa? Załóżmy, że pan Ritu dużo pracuje i dlatego spędza niewiele czasu z rodziną. Nie podoba mu się to i chce to zmienić, chce mieć pół wolnego dnia w piątek i skrócić maksymalny czas pracy w tygodniu do 35 godzin. Jak każdy odpowiedzialny obywatel Szwajcarii decyduje się wziąć sprawy w swoje ręce. Cóż więc robi? Najpierw musi sprawdzić, czy to, co chce zmienić, należy do jurysdykcji federacji, kantonu czy gminy. Z łatwością może się dowiedzieć, że sprawy dotyczące pracy są ustalane przez Parlament Federalny w Bernie.
Musi więc spróbować doprowadzić do referendum na poziomie federalnym. Żeby do tego doszło, zbiera komitet inicjatywy, czyli od 7 do 27 osób uprawnionych do głosowania w Szwajcarii, które są równie zaangażowane w walkę o skrócenie tygodnia pracy jak on. Razem muszą napisać proponowaną treść wniosku wraz z uzasadnieniem i złożyć tę propozycję do Kancelarii Federalnej. Jeśli propozycja zostanie zaakceptowana pod względem formalnym, będzie opublikowana w Dzienniku Federalnym, czyli w specjalnym piśmie wydawanym przez władze, które zawiera m.in. wszystkie obowiązujące ustawy. Od tego momentu pan Ritu wraz z Komitetem Inicjatywy będzie miał 18 miesięcy na zgromadzenie 100 tysięcy podpisów popierających jego wniosek. Czy jest to dużo, czy mało? Na pierwszy rzut oka ta liczba zdaje się ogromna, jednak Szwajcarzy zwykli w takim przypadku korzystać z potencjału ludzkiego skupionego w partiach, klubach, organizacjach i innych stowarzyszeniach, które mogą być zainteresowane tym tematem. Pan Ritu i członkowie komisji przedstawiają problem na licznych spotkaniach związków zawodowych i pracowniczych, rozmawiają ze zwykłymi ludźmi podczas tradycyjnych sobotnich dni targowych, dyskutują z partiami politycznymi tradycyjnie związanymi z walką o prawa pracownicze. W przypadku popularnych inicjatyw taką lub o wiele większą liczbę podpisów można zebrać w niespełna kilka miesięcy. Co dalej? Od czasu przedłożenia wniosku do czasu przeprowadzenia referendum upływa kilka lat. Ten czas pan Ritu musi wykorzystać na zebranie odpowiednich środków na finansowanie kampanii promującej jego inicjatywę. W Szwajcarii partie polityczne, indywidualni politycy i kampanie przed referendum są finansowane w całości ze środków prywatnych. Nie ma również obowiązku ujawniania nazwisk ofiarodawców ani kwot przeznaczonych na promocję inicjatyw. Świat biznesu dość poważnie romansuje ze światem polityki, więc w ostatnich latach komitety inicjatywy, które odniosły sukces, dysponowały budżetem w niebagatelnej wysokości 150 tysięcy franków. Czy można więc kupić sobie pozytywny wynik referendum? Szwajcarskie doświadczenia pokazują, że nie. Wielokrotnie już się zdarzało, że komitety inicjatywy dysponujące mniejszą kwotą pieniędzy wygrywały z tymi bogatszymi. Wreszcie dochodzi do referendum. Oczywiście gdyby faktycznie doszło do referendum nad wnioskiem o skrócenie czasu pracy do 35 godzin, nie mam wątpliwości, że większość Szwajcarów opowiedziałaby się przeciwko. Załóżmy jednak, że byłoby odwrotnie. W takim przypadku Rada Federalna miałaby 3 lata, żeby wprowadzić projekt ustawy w życie. Ciekawostką jest to, że w dwóch szwajcarskich kantonach nadal panuje system czystej demokracji bezpośredniej, a obywatele niczym starożytni Ateńczycy gromadzą się, by podejmować wspólnie decyzje. Kantony Appenzell Innerrhodes i Glarus nadal kontynuują szwajcarską tradycję Landsgemeinde, tak zwanych zgromadzeń kantonalnych.
Obywatele uprawnieni do głosowania gromadzą się określonego dnia i o określonej godzinie na otwartej przestrzeni i przegłosowują inicjatywy na szczeblu kantonalnym i gminnym przez podniesienie ręki. Jest to prawdziwe święto i dla miejscowych, którzy ubierają się w tradycyjne regionalne stroje, i dla turystów, którzy tłumnie przybywają do miast i miasteczek tych kantonów, żeby uczestniczyć w tym unikalnym wydarzeniu. Żeby przypadkiem goście nie zakłócili głosowania, odgradza się ich w specjalnych strefach, a każdy mieszkaniec otrzymuje kartę do głosowania, która służy do jego identyfikacji. Co ciekawe, w kantonie Gleres każdy obywatel może zaproponować poprawkę do obowiązującego prawa lub zgłosić swoją propozycję ustawy, wobec czego Landsgemeinde trwa zwykle po kilka godzin. Mimo tych wszystkich niedogodności, frekwencja w tych kantonach jest zwykle dość wysoka, zwykle przychodzi około 50% uprawnionych, a obywatele nie zgadzają się na zmianę formy głosowania. W wielu krajach, włączając w to Polskę, referenda są traktowane w najlepszym razie po macoszemu. Weźmy choćby pod uwagę przykład Wielkiej Brytanii, w której obywatele zlekceważyli referendum odnośnie wyjścia z Unii Europejskiej, tak zwany Brexitu, i za skutki swojej ignorancji będą prawdopodobnie płacić jeszcze przez wiele lat. Nie musimy jednak szukać przykładów na wyspach, znamy je dobrze z naszej polskiej rzeczywistości. W referendum w sprawie wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych w wyborach do Sejmu, które odbyło się 6 września 2015 roku, wzięło udział tylko nieco ponad 7% uprawnionych do głosowania. Co najgorsze, prasa, zamiast zachęcać do udziału w referendum, gremialnie ogłosiła klęskę tej formy stanowienia prawa. W rezultacie rząd mógł stwierdzić bez żadnych wyrzutów sumienia, że nasze społeczeństwo nie jest na tyle dojrzałe, żeby mogło samo o sobie stanowić i że referenda nie mają sensu. W taki sposób, nie biorąc udziału w referendum, sami sobie zamknęliśmy usta i związaliśmy ręce. Pokazaliśmy, że nie warto nas pytać o zdanie. W jaki sposób Szwajcarzy wyrażają swoją dezaprobatę odnośnie tematyki referendum? Wysyłając puste głosy. Natomiast zawsze starają się głosować i bardzo sobie cenią wszelkie formy badania opinii publicznej. Z wielką chęcią korzystają ze wszelkich narzędzi demokracji bezpośredniej. Zdają sobie sprawę z tego, że jeśli oni nie podejmą samodzielnie decyzji, to ktoś zrobi to za nich. Już szwajcarskie dzieci uczą się w szkole, że każdą ustawę uchwalaną przez parlament można poddać pod referendum, a także tego, że jak dorosną, to sami będą mogli proponować zmiany w konstytucji, nowe prawo bądź zmianę obowiązującego. Na swoje 18. urodziny otrzymują ozdobne długopisy od władz gminy i są zapraszani na swoje pierwsze głosowanie w referendum. Tam wśród wiwatów, oklasków sąsiadów i zdjęć rodziny mogą po raz pierwszy samodzielnie podjąć decyzję, podpisać swoją kartę referendalną i wrzucić ją do skrzynki wyborczej. Jest to dla nich wspaniała lekcja demokracji bezpośredniej i przykład na całe życie. O Szwajcarach mówi się z nutką złośliwości, że to naród policjantów. Jest w tym sporo prawdy.
Sami są sobie sterem, żeglarzem, okrętem, więc dbają o każdy najmniejszy element swojego państwa. Uważnym okiem ogarniają swoje otoczenie, postrzegając je jako coś, co do nich należy i od nich zależy. Wspólną własność traktują rzeczywiście jak wspólną, a nie jak niczyją. To oni sami stanowią dla siebie prawo, więc je respektują i wymagają tego od innych. Potrafią zagłosować za podwyższeniem podatków, jeśli trzeba wybudować nowe autostrady lub nowy tunel. Rozumieją konieczność ponoszenia kosztów, żeby żyło im się w dłuższej perspektywie lepiej. Nie dają się złapać na chwytliwe slogany. Skąd taka dojrzałość? To nie cecha wrodzona, ale nabyta przez lata doświadczeń samorządności. Nieoceniona zaleta demokracji bezpośredniej, ludzie, którym się powierza zaufanie, zachowują się o wiele bardziej odpowiedzialnie niż ci, których się traktuje jak ślepych i bezwolnych.